Witaj, z tej strony Michał Bednarz z M B I G kropka P L. Od dziś dostępny jest pierwszy materiał z trzech w ramach cyklu Mój plan inwestycyjny na maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zapraszam do lektury. Zaczniemy od sektora bankowego, który musi mierzyć się z obniżkami stóp procentowych, jakie zaserwowała Rada Polityki Pieniężnej w ostatnim tygodniu. Tylko na razie nie widać jakiegoś bezpośredniego przełożenia negatywnego na zachowanie kursu. W sensie, że pierwsza dekada maja było jakieś cofnięcie, ale już są próby odbicia i dotychczas maj jest na plus. No pytanie, czy poprawia to na pewno ogólną sytuację, bo wiosna tego roku jest dość burzliwa. Jest to prawda nowy rekord historyczny, tegoroczny, ale były nawet próby skasowania większości odbicia tegorocznego, tylko że kurs będzie musiał bezwzględnie wyjść na nowe szczyty i to w lepszym stylu niż górny cień, ale tutaj trzeba pamiętać o tym, że R S I od miesięcy jest przerośnięte. Burzliwy kwiecień nie spowodował wychłodzenia tego wskaźnika, więc pytanie, czy trochę jednak bardziej wyrazista czasowo korekta nie byłaby sprzyjająca. Niedźwiedzie co prawda przegrały pierwszą dekadę, ale nie jest jeszcze wykluczone, że mogą się zrehabilitować. Tylko że górka tegoroczna stanie się oporem dopiero przy bardziej wyrazistym cofnięciu i to nie chodzi o taki jak kwiecień, bardziej takie jak te z zeszłego roku. Ubiegłoroczny szczyt jest wsparciem numer jeden. Sektor budownictwo, ten to przeszedł i burzę w marcu, wyraźny górny cień, i w kwietniu wyraźny dolny cień, choć wynikowo wszystko było ok, kurs zaliczał bądź co bądź zwyżkę, nawet w pierwszej dekadzie maja już poprawił rekord tegoroczny, chociaż buduje się świeca równowagi, ale to jeszcze nie jest koniec miesiąca. Kurs ma co jeszcze nadrabiać względem szczytu z ubiegłego roku. No zobaczymy, czy popyt spróbuje wykorzystać ten mimo wszystko obronny kwiecień do uderzenia na szczyty. I to nie pod kątem budowy tak zwanego podwójnego szczytu na spadek, tylko pod kątem poprawy rekordu. Sektor chemiczny zalicza jak na razie bardzo dobrą pierwszą dekadę maja. W ostatnich miesiącach udany był styczeń, luty, marzec był problematyczny, ale skończyło się tylko na chwilowym cofnięciu w kwietniu, reteście kolejnym tego wsparcia, jeszcze z dołków z drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pytanie, czy tu nawet nie pojawiło się coś w rodzaju O R G R i czy maj nie jest takim potwierdzeniem, że startuje jednak większa zwyżka, największa od przynajmniej dwóch lat. Ale zobaczymy, miesiąc jeszcze trwa. Nie jest powiedziane, że podaż już na pewno odpuściła, chociaż szansa jest. Tylko że kurs musi się tutaj zmierzyć prędzej czy później ze szczytami jeszcze z dwa tysiące dziewiętnastego roku, które blokowały skutecznie trzy lata temu i dwa lata temu zwyżkę. Też nie chodzi po prostu o jakąś tam najsilniejszą zwyżkę od dwóch lat. Pytanie, czy sektor chemiczny jest gotowy na hossę. Ale sama obrona wsparcia to też jest trochę mało. Sektor energetyczny na pewno zalicza bardzo udany sezon. Co miesiąc to zwyżka, chociaż kwiecień był burzliwy. Udało się przebić te pierdliwe w tym dziesięcioleciu plus minus trzy tysiące punktów. To jeszcze było w kwietniu. Maj, no kurs już tutaj dotarł i sprawdza wstępnie, czy górki z dwa tysiące siedemnastego roku są oporem. Także nie zaszkodziłaby jakaś korekta przed wybiciem. Wskaźnik R S I robi się przegrzany.
Na pewno jest największy już od dwa tysiące czternastego roku, więc właśnie taka korekta nie zaszkodziłaby po bądź co bądź pięciomiesięcznej zwyżce, nawet jeżeli kwiecień sam z siebie był jakąś lokalną korektą, skoro już w maju mamy nowy rekord tegoroczny. Sektor górnictwo zalicza słaby sezon jak na razie, można powiedzieć taki nijaki. No jest lekko dodatni, bo zakończenie poprzedniego sezonu wypadło tutaj, a kurs obecnie jest wyżej, tylko że po wstępnie obiecującym styczniu był szansą na to, że to przebicie trendu zostanie jednak zakwestionowane. No luty i marzec były zmarnowaniem okazji, ale z drugiej strony w podaż w kwietniu też nie spisała się za bardzo. Kurs co prawda zaliczył najniższy poziom od ponad dwóch lat, ale kwiecień jednocześnie jest miesiącem obronnym dla popytu. Jest takie zaprzeczenie. Cień tym razem jest od dołu. Chociaż maj to jest na razie niewielki zakres i pytanie, czy tutaj jest szansa na odbicie, czy to po prostu kwiecień jest taką jednorazową wpadką i podaż musi przygotować atak na zejście trwalsze pod wspomniane wsparcie sprzed dwóch lat, by uderzyć na trzy tysiące punktów. Sektor gry gamingowy, może w nieco topornym stylu, ale zwyżka jest zaliczana, bądź co bądź nawet w początkiem maja został poprawiony rekord tegoroczny. Tylko że, choć miesiąc jeszcze trwa, wydaje się, że wyrysowanie tego kanału górnej granicy nie jest bezzasadne, chyba że kurs jeszcze w tym miesiącu poprawi jakość tej budowanej świecy do postaci większego korpusu i wyjścia na tą umowną niebieską linię. Tym bardziej, że luty był takim wstępnym potwierdzeniem, że tutaj może się robić kanał, ale warto zauważyć, że szczyt z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku spisał się tutaj jako wsparcie i stąd popyt podjął próbę kontry i jednak poprawy wyniku tegorocznego. Tylko że nie chodzi tutaj o zaliczanie rekordu za wszelką cenę, jeśli to ma być znowu świeca z górnym cieniem, bo to będzie problematyczne i ryzyko jest takie, że kurs zejdzie nie tylko po dwa tysiące punktów, nie tylko na wsparcie, ale może wsparcie zostać wybite, czyli można powiedzieć, że ten wysiłek dotychczasowy tegoroczny będzie zmarnowany. Ale miesiąc jeszcze trwa i zobaczymy, co wykiełkuje dalej. Sektor informatyczny, no ten pomijając bardzo burzliwy kwiecień, również zalicza bardzo udany sezon, można powiedzieć euforyczny wręcz, zważywszy na to, że wskaźnik R S I to jest kosmiczne dziewięćdziesiąt jeden, chociaż zdarzały się takie okresy, na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku, czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, że zwyżka postępowała nadal, ale na pewno styl jest euforyczny. Tylko że póki co to euforyczność tego stylu i przerost R S I jest jakimś sygnałem ostrzegawczym, nie ma nic konkretnego, na przykład świecowego, że idzie załamanie. Z drugiej strony wsparcia są bardzo daleko, ale z oporami no, trudno powiedzieć, gdzie jest najbliższy opór, bo kurs nigdy tak wysoko nie był, więc gdyby maj był od początku zepsuty, no to wówczas cień górny z marca nie byłby przypadkowy, a na razie jest jak jest. Po prostu był to bardzo lokalny opór w krótszym interwale niż miesięczny. Sektor leki. Sarkastycznie może zabrzmieć to, że kwiecień był najbardziej dynamicznym miesiącem od dłuższego czasu, ale też wynikowo było nijako, ostatecznie na plus, tylko że ten rok jest jak na razie bardzo toporny. Trudno mówić o aż takiej dynamice, jaka miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku, tylko że wolumeny też były x razy większe, a teraz są znacznie mniejsze. Można powiedzieć, że choć wsparcie plus minus trzy tysiące jest bardzo nieprecyzyjne, bo jest bardzo szerokie, no to jednak dość niewiele się dzieje. Świece mają niewielkie korpusy, nawet ten kwietniowy maj też jest na razie nijaki, w dodatku na minus. Można powiedzieć, że skoro wsparcie jest no, bronione, no tylko pytanie, czy sama obrona wystarcza, gdzie jest atak popytu. Na razie ten z zeszłego roku z wakacji no nie jest niczym konkretnym potwierdzony, chociaż ten rok jest formalnie na plusie. Sektor media na pewno zalicza udaną wynikową wiosnę, chociaż jak pokazuje choćby kwiecień, ale też te pierwsze miesiące trochę się działo. siedem tysięcy przebijane z obu stron wypadło już z obiegu, dołek ubiegłoroczny jest nowym wsparciem. Maj jest na razie na plus, chociaż trochę opada wolumen przy zwyżce, więc pytanie, czy ten wzrost będzie trwały. To jednak szczyt jest bądź co bądź na ponad dziewięć tysięcy punktów. Ale to też nikt nie mówi, że zwyżka ma nastąpić w dwa miesiące na ten rejon. Tylko przydałoby się, żeby ewentualne spadki były raczej korektami niż skasowaniem zwyżki, bo to będzie skutkować w najlepszym wypadku koniecznością budowy wzrostu od nowa. Ale zobaczymy, maj jeszcze trwa. Motoryzacja, burzliwy sezon, na pewno marzec, choć tu była wyraźna dominacja podaży. W kwietniu była ona zmarnowana, to wiązało się z kolejną próbą ataku na trend wzrostowy od dwa tysiące dwudziestego roku. Tylko pojawił się dolny cień, więc co z tego, że kurs na jakiś czas szedł poniżej ośmiu tysięcy punktów, czy nawet poniżej tego trendu, skoro to nie zostało utrzymane. I to trend został utrzymany, a nie sukces podaży. Maj jest na razie dość nijaki, ale to dopiero pierwsza dekada. Tylko warto pamiętać, że trend nie tyle służy do obrony, żeby kurs jakoś sobie tam rósł ponad trend, tylko trend służy do odbić, czyli bardziej takiej dynamicznej mimo wszystko zwyżki. Tym bardziej, że, że szczyt w sumie jeszcze sprzed dwóch lat, no jest jeszcze trochę miejsca do niego. Więc zobaczymy, czy maj będzie wykorzystaniem efektywnym tego kwietnia, który był przecież miesiącem o takim mimo wszystko obronnym charakterze dla popytu. A podaż musi po prostu wybić ten trend na dłużej niż dolny cień. Sektor nieruchomości na pewno zaliczał udaną wiosnę, choć maj dopiero się buduje, ale już mamy nowy rekord tegoroczny. Zapewne pomaga też jakaś obniżka stóp procentowych. Jeszcze w sumie w marcu zostało wybite te upierdliwe sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent, to jest zniesienie całego spadku z lat dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego. Kwiecień był jednocześnie testem tego rejonu jako wsparcia, więc tu już zarysowałem klasyczne wsparcie, ale maj nie jest jeszcze skończony, zobaczymy. Tylko że kurs jest tutaj troszkę przegrzany z perspektywy R S I, więc po drodze gdzieś jakaś korekta nie zaszkodzi na wychłodzenie, coś jak te kilka miesięcy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czy nawet tutaj z drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Że to były korekty, które pozwoliły nieco przechłodzić choćby sam wskaźnik i kurs rósł sobie dalej. Ale do szczytu z dwa tysiące siódmego roku jest jeszcze kawał drogi. Maj może być spokojnie miesiącem wzrostowym, tylko chodzi właśnie, żeby to jakoś zabezpieczyć, że tak powiem, na przyszłość.
Sektor odzieżowy kwiecień trochę napsocił, zważywszy, że jeśli rozpatrujemy zwyżkę od dołków z dwa tysiące dwudziestego roku, A, B jest równe C, D, no to jeszcze w lutym nastąpiło przebicie w końcu tego D. Marzec był retestem, tylko tutaj zwracał na siebie uwagę znaczny wolumen, więc pytanie, czy to nie ma charakteru ostrzegawczego. Tylko nawet jeśli ma znaczenie podażowe marzec, to tutaj pozwolę sobie zwrócić uwagę na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Tak jak niekoniecznie zwyżka pojawiła się od razu, tak niekoniecznie spadek musi pojawić się od razu. Ale kwiecień też mimo wszystko jakiś miesiąc obrony był takim, można powiedzieć, przedwczesnym atakiem i stąd maj jest na razie na plus. No tylko tutaj właśnie trzeba mieć to na uwadze, czy maj pozwoli na kontynuację ruchu wzrostowego, czy to jednak będzie na przykład coś przeciwnego do tego, co działo się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli taka toporna zwyżka pod wykończenie popytu i potem większe uderzenie podaży. Póki co górki tegoroczne są bardzo lokalnym oporem, więc zobaczymy, czy będą one potwierdzone, czy jednak jeszcze nie. Sektor paliwa na pewno zalicza udany póki co maj, przynajmniej tę pierwszą dekadę. Kwiecień był burzliwym miesiącem, ale też jak okazało się bez jakichś poważnych konsekwencji. Tylko że jeszcze nie można mówić o formalnym wybiciu tego szczytu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo miesiąc jeszcze formalnie trwa, więc równie dobrze może pojawić się taka świeca jak na szczycie dwa tysiące dwudziestego czwartego, czy szczyt z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i będzie problem, przynajmniej wstępnie. Więc zobaczymy, czy popyt potwierdzi, że ten atak z pierwszej dekady jest nieprzypadkowy, czy jednak będzie zmarnowany. Sektor spożywczy, wiosna jest burzliwa, marzec zmarnowany, ale kwiecień, tylko że w przeciwną stronę, też zmarnowany i świece się tak równoważą. Stąd popyt mimo małych trudności na razie w pierwszej dekadzie próbuje wrócić do zwyżki. Tylko zobaczymy, czy to okaże się potwierdzone. Kurs jest co prawda daleko od dołku przy około plus minus dwa tysiące punktów, ale nadal ma daleko do szczytów historycznych przy około pięć ka. Póki co musi pokazać, że ten marzec to był takim jednorazowym wypadkiem przy pracy. I zobaczymy. I co dalej? Na pewno wszystkie sektory zaliczyły burzliwy kwiecień. Ile jest to mniej lub bardziej wyraziste. Na pewno maj w jednych przypadkach wychodzi póki co lepiej, w innych dość nijako, ale do końca miesiąca jest jeszcze sporo czasu, więc sprawa jest otwarta. Pytanie, czy musi to być wyznacznikiem do konkretnego wyboru. Po pierwsze, brak instrumentów na sektory giełdowe. Po drugie, niektóre są zdominowane przez pojedyncze walory, na przykład sektor paliwowy. Po trzecie, są spółki, które w ogóle nie są ujęte w żadnych sektorach, więc z tego materiału nic dla nich nie musi wynikać. Można więc przyjrzeć się konkretnym walorom. Póki co mam w portfelu osiem spółek i cztery E T F-y na wzrost, ale czy planuję jeszcze jakieś zakupy? W mijającym tygodniu przygotowałem pełną aktualizację mojej listy kandydatów do portfela na maj. Pojawiło się dwóch nowych kandydatów, a kilka spółek z wcześniejszych ubyło, między innymi przez pierwsze zakupy.
Nie muszę zakupić wszystkich walorów, a może też pojawią się kiedyś nowi kandydaci i akurat ich kupię z takich czy innych powodów. Chciałem Ci dziś zaprosić do obejrzenia fragmentu planu, to jest dwóch wideo, tym razem oba będą dostępne tylko do piątku szesnastego maja. W pierwszym omówię trzech kandydatów, po jednym z WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści i S WIG osiemdziesiąt, w tym właśnie to nowa dwójka, pod kątem jak wstępnej oceny sytuacji, podstaw fundamentalnych, dywidend, czego potrzebuję do zakupów, jakie mam cele do osiągnięcia w długim terminie. Oraz taki bonusowy materiał to jest aktualizacja odnośnie kandydatów omówionych w wersji kwietniowej. Plus niespodzianka tylko dla moich czytelników bloga. Jeśli jesteś abonentem mojego serwisu, no to nie musisz tego materiału oglądać dalej, gdyż i tak masz pełną wersję planu do wglądu. Jeśli jesteś czytelnikiem mojego bloga, to powinieneś już dostać powiadomienie o dostępie do tych dwóch wideo. A jeśli nie jesteś jeszcze czytelnikiem mojego bloga, to wejdź na przykład na stronę główną M B I G, zjedź na sam dół, zapisz się na blogowy newsletter, potwierdź zapis, a otrzymasz w wiadomości powitalnej po jakiejś minutce link do strefy blogowicza i tam wejściówkę bezpłatną do specjalnej stronki z dwoma dodatkowymi wideo i obiecaną niespodzianką. Dziękuję za subskrypcję kanału, łapki w górę, zapraszam do obejrzenia dodatkowych materiałów. Trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia.